Po pierwsze, odbudowę Ukrainy pewnie trzeba zacząć już niedługo, nawet jeżeli będą dalej trwały działania wojenne. Po drugie, tutaj kluczowym pytaniem związanym z tą odbudową Ukrainy jest to, czy Ukraina wygra pokój, nawet jeżeli powstrzyma realizację celów militarnych Putina. Mamy do czynienia z całkowitym rozkładem infrastruktury ukraińskiej. Straty w infrastrukturze szacuje się na 100 miliardów euro już w tej chwili. Mamy do czynienia z spadkiem PKB, różnie to szacują, od 30 do nawet 50% spadku. Mamy zniszczony majątek narodowy do poziomu równego całego dochodu narodowego Polski. To są potężne liczby. Mamy 25% ludności, która opuściła swoje miejsca pracy, miejsca zamieszkania, z czego 4 miliony za granicę, mniej więcej 6 milionów przeniosło się do innych części swojego kraju. No, czyli mamy do czynienia z krajem w stanie ruiny gospodarczej. Jeżeli dodamy do tego, że Ukraina również przed wojną nie była potentatem gospodarczym, więc to całe zadanie jest gigantyczne i ono nie dotyczy tego tylko zagadnienia, czy polskim przedsiębiorcom się uda dostać jakieś kontrakty na odbudowę Ukrainy, czy nie. Tu chodzi o coś znacznie ważniejszego. Czy za naszą wschodnią granicą będzie odbudowujący się kraj, czy będzie kraj zrujnowany, niestabilny, pełen bezrobotnych, rozgoryczonych ludzi. I to jest jakby to zagadnienie. Ja nie ukrywam, że jestem pełen wątpliwości, kiedy słyszę przedstawicieli rządu, którzy z pełnym przekonaniem twierdzą, że Polska będzie miała jakieś preferencje, polskie firmy będą miały jakieś preferencje, jeżeli chodzi o udział w odbudowie Ukrainy, dlatego że zachowujemy się tak wyjątkowo przyzwoicie wobec Ukraińców, którzy musieli opuścić swój kraj, że wspieramy wyjątkowo mocno militarnie, dostawami zbrojenia, uzbrojenia, politycznie władze w Kijowie. Mnie się jednak wydaje, że wszelkie racje moralne to nie jest główny czynnik, który decyduje o kierunkach strumieni finansowych, które niewątpliwie popłyną na Ukrainę, ponieważ no, Unia Europejska już zapowiedziała, że pomoc dla zrujnowanej Ukrainy będzie wynosiła w granicach 500 miliardów euro. A więc poza tym przekonaniem niektórych przedstawicieli rządu, że będziemy mieli jakieś preferencje, no poza tym przekonaniem nie widać żadnych dowodów na to, że te preferencje będziemy naprawdę mieli. No tak się na ogół zdarza. Mamy chociażby przykład sprzed kilkunastu lat z odbudową Iraku, że o tym, Firmy z jakiego kraju, jakie firmy uczestniczą w procesie odbudowy kraju, no, decydują ci, którzy dają pieniądze. I z tym się tak powinniśmy liczyć. Jeszcze jedna jest kwestia dość istotna. Otóż jeżeli chodzi o potencjał odbudowy chociażby w dziedzinie infrastruktury, no to jest kilka krajów w Europie, które nas w tej dziedzinie biją na głowę, no przede wszystkim Niemcy, Hiszpania i tak dalej, i tak dalej. Więc jest ciągle bardzo dużo znaków zapytania. Niewątpliwie jest kilka dziedzin, gdzie polscy przedsiębiorcy powinni liczyć na znaczący udział w odbudowie ukraińskiej infrastruktury. To jest na przykład odbudowa, także stworzenie nowego kompleksu przetwórstwa żywności, czy przemysłu medycznego związanego z farmacją. Być może także pewne dziedziny infrastruktury, o co będzie znacznie trudniej, bo w paru miejscach na świecie mamy już w tej dziedzinie nabitą rękę. Natomiast wymaga to przede wszystkim, poza deklarowaniem gotowości przez polski biznes, co jest też nie do końca oczywiste, <clears throat> ponieważ są tutaj rozmaite czynniki ryzyka, czy też fakt, że polskie firmy całkiem dobrze się czują w ramach Unii Europejskiej, a więc dla nich biznes oznacza przede wszystkim Niemcy, oznacza Czechy, oznacza Francję, a niekoniecznie naszych wschodnich sąsiadów. Więc to wymaga, poza tym jakby wygenerowaniem woli przedsiębiorców, bardzo delikatnych zabiegów dyplomatycznych w ramach Unii Europejskiej, a nie skłócania się z Unią Europejską czy tłumaczenia przywódcom pozostałych krajów, że mają mniejsze racje moralne niż my.
Panie dyrektorze, a czy w tym kierunku właśnie coś już się dzieje? Czy my jeszcze powinniśmy czekać, czy już rząd powinien właśnie wyprzedzająco zabiegać o te potencjalne przyszłe kontrakty?
Znaczy nie bardzo wiem, na co mielibyśmy czekać. To, że będziemy odbudowywać, że będzie Ukraina odbudowywana, jest dla mnie no, prawie że pewnikiem. I daj Bóg, że te pieniądze z zachodu do Kijowa popłyną. Bo jak mówiliśmy, no, niestabilna, zrujnowana wojną Ukraina to jest najgorsze, co się może Europie przydarzyć. A więc już w tej chwili powinniśmy czynić bardzo energiczne zabiegi, zabiegi dyplomatyczne na zewnątrz, przede wszystkim w Komisji Europejskiej i wśród wiodących krajów Unii Europejskiej, mam na myśli Niemcy, mam na myśli Francję, mam na myśli również Włochy, by w tym procesie uczestniczyć i żeby rzeczywiście zagwarantować sobie dla polskiego biznesu jakiś przyzwoity fragment tego całego procesu odbudowy. Nie chciałbym, miałem okazję w tym uczestniczyć, by powtórzyła się historia z Irakiem, gdzie pomimo naszych wielkich nadziei, wielkich przygotowań i gotowości wielu firm, które wtedy miały jeszcze ciągle żywe doświadczenia, jeżeli chodzi o infrastrukturę w Iraku przede wszystkim, nie dostaliśmy z tego ani złamanego centa. Więc to jest już najwyższy czas, ale to jest najwyższy czas również dla polskich przedsiębiorców, żeby bardzo realistycznie, bardzo spokojnie ocenili swoje szanse, a także ocenili ryzyka związane z udziałem w procesach inwestycyjnych w kraju, który długo, długo